Cześć! Z tej strony Kasia z SEOski. Dziś pokażę Ci, jak zbudowaliśmy nową stronę dla firmy Kuchnia Marzenia, producenta mebli na wymiar z Bydgoszczy. Stronę, która nie tylko wygląda pięknie, ale przyciąga lokalnych klientów i zamienia je w konkretne zamówienia dla pana Aleksandra. Pan Aleksander, właściciel Kuchni Marzenie, przyszedł do nas z jasnym celem. Potrzebował prostej strony w jego kolorach granatowym i turkusowym. Strony, która będzie prowadzić klienta za rękę, przyciągać zamówienia z województwa kujawsko-pomorskiego, bo to właśnie tam realizuje swoje projekty. Stworzyliśmy stronę, która od pierwszej sekundy usuwa wszelkie bariery między odwiedzającym a kontaktem z firmą. Turkusowa belka na górze ekranu zawsze widoczna. Zawsze informuje o aktualnej promocji. Żaden potencjalny klient nie przegapi okazji. Tuż poniżej pasek z danymi kontaktowymi. Klikalny telefon, klikalny e-mail. Jeden klik i dzwonisz lub piszesz. A przycisk Chcę darmową wycenę prowadzi prosto do formularza kontaktowego. Zero przeszkód, zero gubienia się. Stworzyliśmy również rozbudowaną galerię realizacji, bo wiemy, czego szukają ludzie planujący wymianę kuchni czy mebli na wymiar. Chcą zobaczyć prawdziwe realizacje. Dlatego zaraz po wejściu na stronę widzą galerię autentycznych projektów pana Aleksandra. Kuchnie w różnych stylach, szafy w zabudowie, meble rzeczywiście wykonane dla prawdziwych klientów. Odwiedzający widzi i może od razu pomyśleć: o, tak może wyglądać moja kuchnia. A jaki jest największy lęk każdego klienta, który decyduje się na meble na wymiar? Czy będzie mnie na to stać? Meble na wymiar to indywidualna wycena. Dlatego nie da się podać jednej konkretnej ceny dla wszystkich mebli na stronie, ale można dać orientacyjną cenę. Dlatego pokazaliśmy konkretne przykłady ze zdjęciami konkretnych kuchni i ich cenami. Dzięki temu klient może zobaczyć różne warianty w różnym budżecie. I dzięki temu oczywiście klient wie, czego się spodziewać. Dzwoni świadomie, bez strachu o cenę. Ale nawet najpiękniejsze realizacje to za mało, jeśli nie wiadomo, czy firma dotrzymuje terminów i czy współpraca jest przyjemna. Dlatego wyraźnie pokazaliśmy realne opinie zadowolonych klientów z imionami i konkretnymi pochwałami. Nie abstrakcyjne polecam, ale terminowo, fachowo, perfekcyjnie wykonane. A w sekcji za co doceniają nas klienci dodaliśmy właściciela, pana Aleksandra, bo klienci kupują od ludzi, nie od firm. To naprawdę buduje zaufanie, którego nie osiągniesz samymi zdjęciami mebli. A teraz najważniejsze. Jak przyciągnąć klientów z Bydgoszczy i całego województwa kujawsko-pomorskiego? Stworzyliśmy rozbudowany blog z treściami napisanymi przez naszych copywriterów i zoptymalizowanymi pod S E O lokalne. Jak wybrać odpowiedni styl kuchni w Bydgoszczy, meble na wymiar w województwie kujawsko-pomorskim, na co zwrócić uwagę, trzy kroki do wymarzonej kuchni. Każdy artykuł to kolejna szansa, że ktoś z regionu szukający porady w Google trafił właśnie na tę stronę. I to działa. Strona pozycjonuje się na lokalne frazy, przyciągając klientów, którzy faktycznie mogą zamówić meble u pana Aleksandra. Całość utrzymana w kolorach marki. Granat i turkus, Profesjonalnie, wyraźnie, bez chaosu. Każdy element prowadzi użytkownika w jednym kierunku – do kontaktu. Od belki z promocją, przez klikalny numer telefonu, po przycisk „Chcę darmową wycenę”. Wszystko jest zaprojektowane tak, żeby usunąć wszystkie bariery między odwiedzającym a zamówieniem. Podsumujmy, co w takim razie osiągnęliśmy. Stronę prostą w obsłudze. Klient zawsze wie, gdzie kliknąć. Przejrzysty cennik z przykładami, który buduje realistyczne oczekiwania. Galerię prawdziwych realizacji, które sprzedają lepiej niż tysiące słów. Opinie i zdjęcie właściciela, które budują zaufanie. Treści S E O, a przede wszystkim S E O lokalne, które przyciąga klientów, a przede wszystkim stronę. Stronę, która pracuje, przyciąga lokalnych klientów z Google i prowadzi ich prosto do formularza kontaktowego. Twoja strona też może tak działać. Może przestać być cyfrową wizytówką, a stać się systemem pozyskiwania klientów, który pracuje na Ciebie dwadzieścia cztery na dobę. Chcesz stronę, która nie tylko prezentuje ofertę, ale faktycznie przyciąga zamówienia z Twojego regionu? Wejdź proszę na naszą stronę w w w kropka seoski kropka p l. Wybierz darmową konsultację i uzupełnij formularz kontaktowy. Porozmawiamy o stronie idealnie skrojonej dla Twojej firmy. To co?